Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, co moje koty umieją. Właśnie tu są moje koty. Nie wiem, jak on się nazywa, bo będą do oddania, ale oni dużo umią sztuczek. To jest jeden, to jest Franek, a ci no to jeszcze będą mieli imiona. I właśnie wam pokażę, co on umie właśnie. Czekać, bo on umie tu wskoczyć. Czekać. A nie, on teraz jest ten, niełowny, ale tam. Napiszcie w komentarzu, jakie chcecie odcinki w ogóle, bo nie wiem, co nagrywać i dlatego nagrywam jakieś różne te. Wam pokażę, jaką fajną mam rykę, która ma 9 lat. Właśnie nie wiem, czy ją widać, ale ona ma 9 lat. Tu mam swoją świnkę, pokazuję wam moje zwierzęta, które mam. Jeszcze mam chomika, ale nie chce mi się pokazywać. Mój kotek, który się nazywa Psutka, też poszedł. No i oni się tak bawią fajnie. Zawsze. O, to jest... Właśnie to są moje kotki. I napiszcie w komentarzu, jakie chcecie odcinki i zobaczymy się wkrótce. Siema!